Dobra, uważamy na kubu.
Ja na kubu już tam lecę.
Od razu presujcie.
Ej, ej.
To było ostrzeżenie.
Dobrze, dobrze.
No.
Kur.
No, cokolwiek.
Jest.
Brawo.
Brawo.
A jest.
Zmęczony.
No, ale akcja była ładna tam.
Gramy, gramy.
Jest. Ach, dobry był. Już powrót.
No ja.
Panie.
Co on tam czaruje, kurwa? Może się uda w końcu.
Tak, zamykaj tam czego.
Jasne, no.
Ach, i on będzie zgrywał, to jeszcze też resztę też. Dobrze. Ładnie.
Chodź tu, tabuś. Gdzie tam już?
No ale Nowak, Sokówka.
Taba ma takie wrzutki, że wszystko przyjdzie. Wiesz, jak nabiegasz, no to nie
A, dobra. Zielu, biegniesz tam.
No,
Ale podał.
Patrz.
Mówię, kurwa się napalaj, tam wszyscy chyba.
Nie, nie, O, dobry strzał. Ładnie.
Dobra, nie biegniesz, nie biegniesz.
Wargos wchodzi. Ładnie.
Brawo, słuchajcie.
Kolana, kurwa.
Dobra, żeby